No nie uciekaj za mną, proszę.
<laughs> Uciekaj!
Okej, no czekaj za mną. Gdzie ty biegniesz?
<laughs>
Nie! Nie! Wracaj tu!
Siemanko ludziska, z tej strony Mati i dzisiaj ze mną jest Adamek
Ja nie umiem w prawo skręcać! Nie umiem, dobra. Cześć.
i Toll 45.
Siemanko. Siemanko. Ej, to nie da się tu przejechać.
No i witam was w GTA 5. Adam właśnie pokiereszował przednią szybę.
To są pancerne szyby.
Aha.
Pancerne szyby.
A dobra,
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Dobra, może.
to jeszcze nam nie wyszło. <gasps> Pani tu jest! Chodź do mnie! Chodź, proszę!
Ona tylko może z tyłu siedzieć.
Ja cię krzywdy nie zrobię, chodź do mnie, ja się chcę tylko z tobą przywitać. No nie uciekaj za mną, proszę.
<laughs> Uciekaj!
Okej, no czekaj za mną. Gdzie ty biegniesz?
<laughs>
Nie! Nie! Wracaj tu! Ja chcę tylko się z tobą spotkać, tylko porozmawiać. Gdzie ona jest?
Tam jest, tam. Na dół leci.
Wracaj tu!
Ja ci ją pomogę złapać.
Wracaj tu, proszę!
Łap ją.
Chodź.
O Holender. Gliny mnie gonią.
Nogi rozłożyła, tak? No to czekałem. No czekaj! Czekaj! O, teraz. Dobra. Rozłóż nóżki,
Ej.
Chodź, idziemy.
kochana.
<laughs>
Chodź, idziemy stąd.
Rozłóż nóżki, kochana.
Ej, gdzie ona w ogóle jest?
Ale nie uciekaj, niech ona stąd ucieka.
A tu ona jest. Przecież ona tu leży sobie i odpoczywa.
Jak tu się kuca?
Nie da się chyba.
Na kontrolę. Ale to tak jakby szyku też.
<laughs>
Nie, że całkowicie.
Ale nie, ja nie chcę cię kopać. Kurde, to nie.
Ej, a u mnie ona tutaj leży. Gdzie ty tam? Na co ty patrzysz? Na trawę?
U
No tu ona leży.
A u mnie tu, u mnie tu.
mnie też tutaj leży. Nie, czekaj, u mnie jej nie ma. Znikła, poszła do duchów. Ona jest duchem. Nie rób tego duchowi.
Daleko mnie gliny gonią. Mam nadzieję, że mnie złapią.
No to ty nie prowadzisz, Tol.
Dobra, żeby nie było dowodu, szanowni panowie, to
Okej, dzięki, dzięki, prawie dostałem.
spoko.
Dobra.
To tak jakby zostaliśmy trochę na lodzie, znaczy tym bardziej na wysepce, bo <laughs> nie mamy pojazdu, nie mamy nic.
Trzeba buchnąć auto komuś. No, to jest, okej.
W sumie możemy zastrzelić Matiego, nie?
Nie, proszę nie.
<laughs>
Nie, nie rób mi.
Biegnij, biegnij, Kusko, skupaj, skupaj.
Nie rób mi tego. Ała, to bolało. Nie rób tego.
Dobra.
Ej, coś... Idziemy po jakieś zarąbiste autka, co wy na to?
Idziemy. Jak ja śmiesznie biegnie.
Bądź coś.
Adam prowadzi, ja siedzę z przodu, Tol z tyłu.
Ej, czy wasza postać też tak śmiesznie biegnie?
Nie, moja chyba normalnie biegnie.
Nie wiem, bo ja gram z pierwszej osoby, ale z drugiej też mogę. Ktoś mnie ranił w kolano. Pod kolano.
Biegnij, chłopcze, biegnij.
Co to się?
Ej, teraz z górki chyba lepiej powiem. Nie, jednak nie. A nie, bo kondycję straciłem, no tak. Jest to tak dobrze biegam. <laughs>
Aha. Aha.
A jesteście postrzelani. Brzydko to wygląda.
No bo ten mnie postrzelił, inteligent.
Kto?
Pewnie Mati.
No na... Ała! <laughs> Dzięki!
Ciekawe, co ci ludzie tam sobie biegną, jacyś trzej.
Ja fajnie, bo od razu takiej tryby leci.
Ej no! Co mnie, kurde?
No dawaj go, dawaj go ze spróby, dawaj go.
<laughs> Chłopaki.
Dobra, daj, no zostaw go, oszczędź.
Nie ma auto. Ej, sorry, nie.
<laughs>
Ja nie chciałem, naprawdę.
Chodź, bo tam auto stoi, widzisz już. O, patrz, traktor jedzie, dawaj go, dawaj go, John Deere jedzie, John Deere! John Deere jedzie, dawaj go.
Będzie headshot.
Czekaj, ja go złapię! Ja go złapię!
O nie, w. Albo dobra,
No, już wyszedł, dobra.
Mamy John Deere'a.
wezmę sobie ciężarówkę, cholera.
To mój John Deere.
Ja chcę do niego wsiąść.
Stój! Oj, dupa.
Ej, we mnie strzela ten former, ej!
Ej, no dzięki.
Ja będę miał betoniarę.
Nie no, dzięki, Adam. No jest, no co za debil.
Ej, jedziecie?
<clears throat> O. Czekaj, bo...
Ej, dobierzemy, o ten betoniarę zakosił, nie?
Dobra, ja mam ciężarówkę.
Tylko jeszcze, on ci goni cię.
Ej, niech mnie goni.
Ej, uciekamy, policja nas goni.
Mnie nie goni.
Chyba ciebie. Nie, nie. Też nie.
No.
Adam, to ty jesteś tym człowiekiem.
Dyn, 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 dyn.
Ej, to chodź, idziemy do miasta, jedziemy do miasta, panie i panowie.
A to poczekaj na mnie, waflu.
No dobra.
Przyszliśmy do miasta. A to jest miasto.
Mati, chodź do mnie, chodź!
Czekaj, wskoczę na maskę, stój. No o flak.
Ej. O.
Ja gdzie dokładnie lecimy?
O, o.
Po prostu do miasta?
Zdarzy, o, o. Ej, widzicie, co mi się stało?
Ej, no co ty, czemu mi rozjechałaś, kobieto?
To, co na ostatnim odcinku znaczy, no, ten co będzie.
<laughs> Ktoś tu leży. Ej. Buchnę to auto.
Oj, <laughs> ale go odrzuciło.
O, siema.
Ale ja się czuję niewinny, panie komisarzu, panie komisarzu.
Wow, ale masz fajną felę. Znaczy dwie fajne fele.
No.
On ciśnie na ogumieniu, nie? Jak ciśnie.
Tak ponoć szybciej.
Jak walec, nie? Oła. <laughs>
A, czy ty naprawdę nie umiesz jeździć, nie?
Nie, bo ja się zobaczyłem na ciebie, nie? <laughs> Taka eskorta Adamka.
Aha. Drift. O, o. Czemu jak jadę do przodu, to on mi jedzie?
Ej, ale tą ciężarówką się popierniczę, masakra. Myślałem, że tak super będzie.
<laughs> Ciśnij szybciej ode mnie.
No, ja też jadę bardzo szybko, prawda?
No ty jesteś walec drogowy.
Ja jadę do tyłu i jadę do przodu.
John Deere.
Ej, sprawdź, czy do tyłu się jedzie szybciej niż do przodu.
Więc spoko.
To nie World of Tanks.
Szczerze mówiąc, to jest chyba to samo.
Doganiam cię, waflu. A ten mi się pewnie zaraz przywali mi. O. Czemu ty mnie bokiem jedziesz? Co ty robisz?
Ja mnie fajnie, bo pchnąłeś.
Oj. Tak?
Pchnął cię?
Aha.
Nie popychaj go, ej, Mati, nie na odcinku.
To. U mnie chyba jakieś lagi występują, zobaczymy.
<laughs>
Pchajcie sobie ile chcecie i zechciecie, ale na odcinku?
Tak od tyłu mnie wziął, no co zrobię?
No co zrobisz?
Nic nie zrobisz.
Oj, sorry.
Nic nie zrobisz. Dobra, ja tu postawię tego traktora, żeby im zablokować wjazd.
Jak wyskoczył?
O, teraz na pewno, na pewno, na pewno.
Wow. Wow, wow, ale zarąbiście.
Siema. <laughs>
Wow, ty też.
Jedziemy dalej.
Czekaj, żeby się na to biega.
Szybcy i wściekli.
Tak, to się nie wali.
Aby Adamek, kurde, jakoś tam z tyłu ciśnie.
<laughs> On w ogóle nie wystartował. Gdzie teraz?
Ej, co za koleś? Idę po pistolet, a ten mnie zastrzelił, ej.
Brawo, dawaj.
Bo mnie policja gonił.
Ej, teraz ciekawe, czy ma moja ciężarówka ręczne.
Ej, moje... Ej, fajnie, że na mnie...
No dzięki, ktoś mi chyba...
Fajnie, że na mnie
No nie, ej, ale jednak ma ręczne.
Fajnie, że na mnie czekacie, no przecież wszystko ma sens. Ej, a ma ktoś stoper włączony?
Lol, ale teraz się fajnie... Nie, chyba nie. Ale ja będę miał w kamerze, więc spokojnie.
Ja mam w Actionie, także nagrywamy 6 minut. 7 już prawie.
Jakie 6 minut?
O, prawie 7, no. Już mam 7, 0.
7.
A ja się przez 5 minut, ja się przez 6 minut próbuję spiąć na górę, spoko.
Ja już mam 7, no.
Wszystko ma sens.
Ja fajnie siedzi na falach.
Pomóc ci z drugiej strony?
No dawaj.
Ja idę tak jakby się, no.
No, powodzenia.
<laughs> Będę teraz jeździł jak na lodzie.
Ja idę do odpowiedniego sklepu po odpowiedni sprzęt.
LOL.
Pomogę ci.
<laughs>
No czemu mnie zastrzelił?
<laughs> Driftem! <laughs>
Co to się dzieje? Jakbym w zimę jeździł, kurde. Na letnich, takich startych mocno.
Ja cię mogę bokiem hopy ciągnąć, patrz.
Ej, policja mnie goni.
To ja się zmywam.
Ciebie też?
No.
Okej. Ja chyba się nie schowam.
<laughs> To nawet nie weźmie. <laughs> Co za deszcz. <laughs> Oskubany.
Policja LOL.
Ja też chcę.
Co? O, dzięki, dzięki. Hype, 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 hype.
To jest, proszę państwa, to jest kierowca rajdowy.
Czy ja mogłabym zrobić tak, żeby...
To się nazywa mój szofer.
Że jak skoczyć na lewo, to skoczę?
O, tutaj coś się będzie działo.
I nie wjadę w drzewo? Nie.
O cholera.
Ty kaskaderze z piekła rodem.
Wow!
Nieźle, nieźle. No co wy robicie, chłopaki?
Szybko.
No.
Jeździć nie potrafię.
No ja jadę do was, a wy mi kurde uciekacie.
Dobra. Policjant szuka, więc jest spoko.
Nie, moje internety dzisiaj są genialne. Nie wiem, czy mój internet się uspokoił, czy nie, ale nie chciałem, żeby nas zerwało to.
Ej, on do nas mierzy.
No co za...
<laughs>
Ej, to jest... Dobra, już wiem, co będziemy... Już wiem, co robimy w tym odcinku. Dobra, to podpisujemy kontrakt, podpisujemy...
Nie, koniec, koniec.
Tak, dobra.
Adamek.
Dobra, dawaj. Musimy go załatwić, czekaj.
Dzięki, dzięki Nasram.
No, bierz auto, bierz auto.
Nie.
Dzięki Nasram za takie zabawę.
No. Co się stanęło? <laughs> Dziwne.
Przepraszam, ale przepraszam was ojcy, ale teraz już nie będziemy sobie nic zrobić, dobra?
Dobra, gdzie on jest? To dawaj go.
No dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, ale...
Dobra, ale chodź się przywitamy jeszcze raz.
Nie!
Ale żeby wiedzieli, że chociaż jesteś z nami.
<laughs> Nie, bo wy mnie strzelacie już.
Coś ty, my takie rzeczy...
Nie, to policaje.
Adamek.
Aha, no dobra.
Weź przestań.
No nie! Nie, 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 nie!
Dalej, kur...
Będziecie we mnie strzelać? No nie!
Headshot, słuchaj.
No nie!
Tylko teraz mnie gonią. To kombinuj auto.
Ała.
<laughs> Oj, wracaj tu.
Ale bo robimy coś takiego, że każdy w każdego strzela.
Ała.
Ale to może taką misję zrobimy. Są też takie misje.
I kto kogo więcej razy A jest to każdy?
Tak, kto zabija Adamka? Ała, no dzięki.
Ale cię
Co za debil. Dzięki, Downie.
O, ja
Zapamiętam to sobie.
Nie, nie wiesz, ja cię bardzo... Byłem twoim szoferem, jak najlepiej jeździłem.
Dobrze, wybaczam ci, mój szoferze. Ale Adamkowi nie.
No i dzięki. Jak ktoś do mnie strzela. Adamek.
Adamek. On ma snajperkę, jak znam
Adamek.
<laughs>
życie.
Skąd on w ogóle jest? Aj ty skubany.
No nie! Nie!
Ty zero, chłopak.
Nie!
Nie ma już go, pomogłem.
Nie no, już jest koniec to.
No nie.
Już go nie ma. Już go nie ma, zmiatam go.
Dobra. Zróbmy coś kreatywnego.
Namalujmy.
Nie wymagaj od nas zbyt wiele, tak?
<laughs> Jak na przykład może pojedziemy sobie na pole golfowe.
Nie wymagaj od nas zbyt wiele. No ja chcę tylko zakupy zrobić, no.
No nie strzelaj do mnie, chłopaku. Z woli.
Ja tam strzelam do tego, ale nie mogę tam.
No, co ty robisz?
Ej, on we mnie celuje! No nie! On mnie we mnie strzela! No czemu we mnie strzelasz? O nie! O nie! O nie! Przyjdzie zagłada. Przyjdzie zagłada.
Ale Adamek, bez przesady.
Zawsze przegrasz. Dawaj, tam jest.
Wiemy, lecimy pod niego, tak? Łap mnie, łap mnie!
No. <laughs>
Oskubany.
Ej, nie, też zginąłem.
Elegancko, elegancko.
A ja nie chciałem, przepraszam. Dobra, dobra, teraz już ogarniamy, dobra, bo...
Dobra, bo już 19 minut sobie odwalamy.
Dobra, było za dużo
To standard.
Teraz może...
Batmana ten, no.
O, teraz jakimś...
Gdzie jesteście, panowie?
sobie podjadę pod kogoś.
Dobra, to chodź, idzie, robimy jakąś, ten, robimy jakiś deathmatch, co wy powiecie na to?
No można, można. Podejść tu ktoś pode mnie, bo widzę, ktoś tam biega. Kto to biega? Adam.
Chodź, Mati, do... Nie!
Nie, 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 spokojnie. Nie, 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 waflu, waflu, waflu.
Biegaj, biegaj!
Waflu!
Ej, czemu ten mnie przejechał?
Dobra, chłopaki, ej, kurde.
Tańcz! Niech niosą cię nogi.
Dobra.
Zresztą.
Klapencja.
Nie znaczy się
Tam, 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 tam.
Ej, patrzcie.
Nie chciałem!
Tam.
Ja z przodu.
Patrz, jaki ma ładny smar.
Kto mnie tu przejechał? No nie!
Chyba jakiś ładny smar, bo świeży.
No nie, nie rób tego.
Nie strzelaj, ej, ej.
No drzwi chciałem otworzyć, no.
To z tyłu.
Czekaj.
Tak, Bohuna? Policja przyjdzie?
<laughs>
<laughs>
Ja tylko drzwi tam chciałem otworzyć.
Tak, tak, tylko drzwi.
Dobra, gdzie lecimy? Wyznaczcie może.
Tutaj do tego bucika.
<laughs>
Gdzie ty masz?
Mati, odwróć się tylko.
Nie, no czekaj. Muszę wejść, no.
Odwróć się. Odwróć się.
Siema. <laughs>
<laughs>
A co tutaj jest fajnego?
Tu jest McDonald's, taki amerykański. O, deathmatch, dobra. Kto robi ten?
Amerykański.
Ja hostuję, czy kto?
No to...
No, hosty.
Oto hostuj.
Bardzo.
Ależ piękne auto mam.
A, przezroczyści jesteśmy, szkoda.
No bo ja już was tyle razy stegowałem ten tego, że...
No, blokadę założyli na Adama.
No.
LOL.
No nie, bo Mati będzie zdupił oczy. Mati, czekaj na mnie!
Czekajcie też troszeczkę na mnie, bo już jestem kurde ostatni.
<laughs> Znasz swoje przeznaczenie.
<laughs> Haha, gdzie ja wjechałem? Już koniec z moim wyścigiem. LOL.
No Mati, czekaj na mnie!
Nie.
Czemu ty na mnie nie czekasz zawsze?
Wyścigi są moje.
Czemu ty zawsze na mnie czekasz?
No dajcie mi też trochę, bo ja chcę trochę hajsu mieć, wiecie, chłopaki.
Mati, czekaj na mnie!
Nie.
O, o. O, o. No.
Nie masz szans.
Trzy okrążenia tu stawiłeś, a mi się tak wydaje, że tu jest chyba jakieś 5 km jedne te, wiesz? Uuu, ale fajne.
Może tak być.
I to mi się tak wydaje, że to będzie trwało jakieś milion godzin.
Wow!
Przynajmniej nie są techniczne.
No nie są, no ale wiesz.
LOL, Adamek, zgubiłem się.
No nie, nawet to mnie wyprzedził. Ja nie jestem taki zły.
No dzięki. Nawet to się... No nie, no nie.
<laughs> Takie poszanowanie, nie?
Ale wiesz. O. Chyba się nie zanosi, żebym ja ciebie wyprzedził.
Fuck. Chyba się zanosi.
<laughs> Ej, to, ale to trzeba jechać według tych wskazówek.
No wiem.
Ej, nie w tą stronę, wiesz? I tam nie masz jechać w tą stronę, wiesz? Ej, to nie o to chodzi, żeby jechać do tyłu.
Chciałem sobie pomóc i być szybciej, a tu wyszło, że...
<laughs> Ja tak jakby ciągle, no. No Mati, czekaj na nas! <laughs>
O ja pitole.
Ej no, ej, co mi się stało z moim pojazdem?
Okej, dobra, już jestem to przynajmniej drugi.
Nie!
Okej, okej.
Ej, co mi się stało z moim pojazdem?
Super sprawa. Te wyskoki są strasznie głupie.
Ej, co mi się z moim pojazdem stało?
Nie wiem, jak tym sterować.
Ej, co mi się z moim pojazdem stało?
Szybkie jest kółeczko, damy radę.
Mi się tak jakby, kurde, wgniotło i tak jakby, no.
O, ale mam popsute auto.
No, a ty nie chciałbyś mojego widzieć. Teraz dopiero byś nie chciał widzieć.
Mamy dwa okrążenia, tak? Znaczy się trzy.
No, ja nie wiem, czy jadę z tym moim pojazdem do końca.
O, ja też będę miał ciężko, ale dam radę.
Nie wiem, naprawdę. One przeżywa ze mną tortury normalnie jak ja z Matim.
Mi się tam podoba, bo zawsze wygrywam. W końcu kierownica coś daje.
Następnym razem będzie deathmatch i zobaczymy, kto
No,
Ja dam sobie
będzie.
deathmatchach jestem słabszy.
deathmatcha, że...
Ale co można deathmatcha, że co chciał powiedzieć?
W deathmatcha, że każdy na siebie?
No nie wiem właśnie, wiesz? Znaczy pewnie można, tylko wiesz, my jak zwykle nie obcykani.
Da się, da się. Nie, ja to obcykałem, ja wiem, jak to ustawić, tylko.
Ty obcykałeś?
<laughs>
Obcykałem. Ćwiczyłem.
Ja nie chcę być ostatni, jak ja mogę być ostatni?
Ja zawsze tak byłem.
Wiesz, ci powiem, źle się czujesz.
No bardzo.
<laughs>
Nikt za mną nie chciał czekać.
Ja.
No, już co, wszyscy jesteśmy przezroczyści, to Adam już nie ma kogo wywalać z trasy.
<laughs> W końcu.
Tak, to mi się nie udało.
O, Gęcko macie szczęście. <laughs> Patrzcie, jak mój pojazd wygląda, patrzcie no. Normalnie tak jak dziewczyna, zamiast nogi.
Macie szansę, bo się wyglebiłem.
Nie, chociaż dobrze. Nie, dobrze właśnie, dobrze. Dobrze jest. Jakby było odwrotnie, to znaczy, żeby nie chciała. Bo jak jest na V, to znaczy, że dobrze.
Jakie masz rozkminy, gościu.
Bo tak.
<laughs> Lol.
<laughs> To są takie, wiesz... <laughs> Lepiej nie słuchaj.
Kto cię tego uczył?
<laughs> Pytanie z serii lepiej nie pytaj.
Damy radę, ja to wygram.
Ale przebywasz trochę w towarzystwie, trochę głowa ci tak bije. Trochę ten... No i tak wyjdzie, nie? Ja chciałem zrobić mega skok.
Wow. Dobre, no.
Pamiętajcie, jedna prawda wam powiem, moi widzowie, i wasi widzowie, i moi, i twoi, i wasi, i moi. Pamiętajcie. Uroda przeminie, a pieniądze zostaną. Pamiętajcie, pamiętajcie.
Adam, w twoim wypadku to chyba nic nie zostaje.
I żeby nie było, że o tym nie pamiętam.
To może będzie puenta odcinka.
<laughs> O właśnie, słusznie to zauważyłeś. Słusznie, bardzo słusznie. Puenta, ale jakie ładne słowo, prawda? Puenta.
Piękne.
<gasps> Zrobiłem to! Tak nareszcie! Ja chyba dzisiaj nie dojadę. Ej, zaczekajcie na mnie, no proszę.
O cholera.
Nie, ja już za chwilę wygrywam.
Czekajcie na mnie.
A ja dopiero kończę trzecie. Drugie.
Jak będziecie na mnie patrzeć, to... No, to nie polecam.
Mi się chyba skręt zepsuł lekko. A no tak.
<laughs> Lekko, to popatrz na mnie, jak mi się zepsuł.
No to czekaj, muszę przejechać.
Wy nie szanujecie samochodów w tej grze.
Samochody nas nie szanują.
O, tak. Tak, one się niszczą. One nas nie szanują.
No właśnie. One powinny być nieśmiertelne.
Niezniszczalne.
O cholera.
Moje jakoś dojechało całe.
No bo ty jesteś, kurde, inny.
O.
Jesteś,
Doganiam kogoś od tyłu, Adama chyba.
jesteś niepełnosprytny i ci samochód.
<laughs> Adam, obejrzyj się. <laughs> Obejrzyj się, Adamie.
Zdublowałeś go? Serio?
No, patrz, jolo.
Nie!
<laughs>
Ty mnie zdublowałeś. Ale ja nawet nie wiem, to pojazd już jeździć, naprawdę.
No. Wygrałem, we are the champions.
Co tam sobie, kurde, klepiesz?
<laughs>
Fajne mam autko, nie?
Mhm. Wąchaj płyn!
No nie! A ty widzisz moje autko teraz?
O, widzę chyba, czekaj.
Tak jakby mi się wydaje, że
Fajne autko, fajne.
tak silnik trochę na pół, nie?
<laughs> Co ty?
No, fajnie sobie przerobił. To jest, wiesz, <laughs> wiejski tuning, nie?
<laughs> Wiesz, BMW, nie? Bolid ma tego wieśniaka. <laughs>
<laughs> Dobre.
Puenta dzisiejszego odcinka.
Ty, już mamy dwie, nie?
To już mamy dwie.
No właśnie tak, patrz.
Sakra.
Ja mi się zgrywa.
Za dużo jak na jeden odcinek.
No to jeszcze Toll musi zrobić puentę.
No, no.
No, czekamy.
A jaka była twoja?
Co?
On powiedział, że słowo puenta i to już jest puenta, no.
A widzisz?
O, skubany, a widzisz?
Już mamy trzy.
To była puenta w puencie.
No patrz.
No. Jak pańć w pańcie, no. No.
Co ty robisz, Adam? Krzywo wjeżdżasz na rampę. To jest twój błąd, wiesz?
To co mam, nie wjeżdżać na nią?
No, prosto wjeżdżaj i nie skręcaj podczas wjeżdżania na rampę.
No to groby i tak mnie wywala gdzieś na bok.
Widzisz, nawet Toll wygrał. O, co?
Dzięki, dzięki, nawet to.
<laughs> No trudno, no, takie życie.
Ale co ja aż tak źle jeżdżę?
No nie, no spoko, nie. Wygrałeś z Adamem. Adam...
Ja spróbuję teraz pojechać. O, o.
No bo to był cel Adama, wiesz, przegrać.
No cholera. Aha, chyba.
Pojedziemy sobie tyłem.
Masz ładne autko, ci powiem.
No, no niezłe, nie? Prawda?
Kończysz jako drugi.
Dostałem JP0.
<laughs>
Ale 1700 pieniędzy.
Ja 12. Wow, 3000 hajsu.
Jej.
Hajs się zgadza.
No wiecie.
Jaki to był zjazd?
A ja fajny. <laughs> Fajnie się zbagowałem.
No ja też właśnie.
<laughs>
To co? To kończymy, czy jeszcze gdzieś jedziemy na jakieś miejsce?
O, salto.
Wow. Wow, wow, ale fajnie wyciarkało się na plecach coś. Ej.
Obróć się, obróć się, malina. Obróć się. Hehe.
Wow. Ale jak to? A, dobra.
No znowu to ktoś do mnie dzwoni, nie odbieram. <laughs>
Na jakim są to takie fajne momenty? Fuck, wysiadłem, sorry.
Co? Szybko, bo nas... O, słyszę policję, to chyba Adam.
Ej, musicie iść od tej strony, bo tak jakby no. Od drugiej strony musicie iść.
Myślałem, że gościu będzie się bił.
Z drugiej strony musicie iść.
Przejedziemy tędy.
Albo przez ten środek przejść, no.
A tutaj przy środek, okej.
No Jezus Maria.
Jesteśmy u Damka.
Słuchaj stąd.
A ty masz glinę na plecach, no nie.
I tu musicie wyjść do góry.
Jak to?
O.
Aha, po schodach.
Aha, po czym? Jak ty to? Aha, po schodach.
Znaczy się po drabinie, sorry. A pierwszy.
Nie odbieram od ciebie, jakiś psychol do mnie dzwoni.
Po schodach, tak. Tak, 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 po schodach. No tak, no tak, można by.
No dobra. No dobra, no dobra, no.
Teraz chodźcie tu.
Będziesz mi teraz wypominał, no ej, no.
Teraz chodźcie tu. Chodźcie tu i teraz tu. Po drabinie, nie po schodach. Albo nie, to ty idź po schodach.
Dobra, to będę jutro.
Ja.
Kurde, czekaj, bo tu jadą jakieś.
Tu cię lepiej widać, Adam.
Cześć, Adam.
No.
Ej, co? Jeszcze mnie zabił.
<laughs> Serio? Ale nie chciałem.
On się wykrwawił.
<laughs> No, z łokcia dostałem w podbródek. Się wykrwawiłem jak nic. Jak wy tam strzelać?
Chyba zrobiłem pilota.
Patrz, będzie kabum.
No.
Ej, oni idą za wami.
Gdzie? Po drabinie?
No, po schodach.
To chodź tu szybko.
Dawaj ich, Adam, dawaj ich, Adam.
Po schodach.
Na koniec każdego odcinka musimy się z policją nawalać.
Nie strzelaj.
Ja, my cię osłaniamy, to chodź tu.
Biegnę.
Jego policja nie goni.
Biegnij, chłopcze, biegnij.
Pozbieram łupy. Pozbieram łupy, fajnie.
Biegnij, chłopcze. Kurde, co to za piorun twardy jak skała.
No patrz, wypadł z helikoptera. Leci.
Dobra, pożegnajmy się, co?
Dobra, to ja do was dobiegnę i kończymy. No to ja do was dobiegnę i kończymy.
Dobra, niech ci będzie.
Ja mam policję, nie.
Ja się schowam tutaj.
To ja też.
O cholera. Ale ich tam jest.
Dwa helikoptery.
Chyba nas tu nie zauważą.
Toll, siedź cicho.
Dobrze.
Jakiś niebieski do nas idzie.
Proszę sobie.
Po drabince, o fuck.
Go, my friend, go.
Ten ma pałkę.
Tyry, tyry.
Hey, my friends, jak sobie leżę i się opalam, no. A ja się z drugiej strony opalam.
Oj, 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 chyba nas wyczaili.
A ja też się opalam. O Boże, nie.
Leci.
Jak ty podlacie te postacie tak bezwładnie lecą, nie? Śmiesznie. Ale oni się światło ubija teraz. Dobra, panie.
A to ty, dobra.
Dobra, zakończamy ten ładny odcinek.
E? Ej.
Strasznie piękny, dużo do montowania.
No, tak staraliśmy się.
Jak najlepiej.
No, <laughs> dobra, nie staraliśmy się.
Ej.
Wyszło tak jak zawsze.
Chcieliśmy.
Jak to? Ale jak to?
Tak zawsze.
Bardzo pięknie nam wychodzą odcinek.
No, jak wychodzą pięknie, no to wiecie, co musicie zostawić za sobą, no.
Też piękną łapkę w górę.
No, dokładnie, no, ja tego nie powiedziałem głośno, ale no. Dobra, moi mili, to dziękujemy wam, zapraszam do następnego odcinka, który dzisiaj tam na dniach pojawia! Nie żyjesz. Trzymajcie się.
Trzymajcie się, cześć i do następnego.
Do zobaczenia.
<laughs> Tak jest.
No cześć.
Trzymajcie się, cześć. No.
Dobra, poszło. Sorry, że musiałem, kusiło mnie to.
O ty kurcze, o ty.
Kusiło, kusiło naprawdę.
Nie masz życia.